Witam Państwa serdecznie. Wróciłem z urlopu i po tym urlopie na pierwszym kolegium naszym redakcyjnym w tygodniku W sieci, w portalu wpolityce.pl rozmawialiśmy o tym, wywiązała się zresztą żywa dyskusja, czy to, co robi Ewa Kopacz, no jedni to nazwą cyrkiem, drudzy nazwą jakąś ofensywą kampanijną, no ale wszyscy zgadzamy się, że jest to jakiś rodzaj poruszenia wyjątkowego, zupełnie szaleńczego wręcz, szaleńczej próby odwojowania poparcia, wyjazdy pociągiem, smakowanie kotlecików, zaglądanie ludziom do talerza. No, nie ma tego, czego by Ewa Kopacz nie zrobiła, żeby tylko jakoś zwrócić na siebie uwagę. Przypomina zupełnie takie rozkapryszone dziecko, ale no, pytanie, jakie właśnie wzbudziło dyskusję na kolegium redakcyjnym, brzmiało, czy to pomoże, czy Ewa Kopacz odwojuje swoje poparcie, czy Platforma Obywatelska może dzięki temu myśleć na przykład o przedłużeniu swoich rządów po październikowych wyborach. Moja odpowiedź brzmi nie, dlatego że ja po pierwsze sądzę, że pewna decyzja Polaków, że czas na zmiany została już podjęta i to jest nie do zmiany, tego się raczej nie da odwojować. Polacy chcą zmiany, uważają, że formacja rządząca po 8 latach jest zdemoralizowana, zmęczona, skupiona na sobie. I to jest jeden element. Drugi element jest taki, że są wakacje i ja nie znam przypadku w historii polskiej polityki, żeby okres wakacyjny w jakikolwiek sposób zmienił zasadnicze linie, zasadnicze tendencje poparcia, ktoś rośnie, ktoś spada. Takiego przypadku nie było. Myślę, że Polacy w dużej mierze po prostu tego, co robi w tej chwili Ewa Kopacz, nie widzą. Zresztą może szczęśliwie dla niej, bo może by to ją skompromitowało, no ale nie widzą. I w mojej ocenie tak naprawdę jesteśmy w sytuacji dokładnie takiej samej jak tuż po wyborach prezydenckich, to znaczy Prawo i Sprawiedliwość naprawdę jest na fali wznoszącej. Jeżeli nie popełni jakiegoś większego błędu, to myślę, że dowiezie to poparcie do wyborów jesiennych i myślę, że Prawo i Sprawiedliwość może myśleć o samodzielnej większości, bo też pada pytanie, z kim mogłoby PiS rządzić. W mojej ocenie to jest bardzo prawdopodobne, że rządzić będzie samodzielnie, że to będzie 230 plus 1 plus więcej mandatów. W każdym razie ten okres wakacyjny nie zmienia zasadniczo obrazu polskiej polityki i bym bardzo spokojnie patrzył, raczej z uśmieszkiem, z takim pobłażaniem na to, co robi Ewa Kopacz, bo to nie będzie skuteczne, a PiS idzie chyba po zwycięstwo i przełom w Polsce jest w mojej ocenie coraz bliższy.